Lider zatrzymany, sporo remisów i walka o każdy punkt, to wszystko działo się w dziesiątej kolejce czwartej Ligi Podkarpackiej. A my zaczynamy nasz magazyn Goli CzwartoLiGolazo. Zachęcamy do lajkowania, obserwowania i subskrybowania kanałów Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Dajcie łapkę w górę, a my jedziemy dalej. Hitem dziesiątej kolejki był mecz Izolatora Boguchwała ze Stalą Łańcut, czyli drużyn, które w tym sezonie nie przegrały i zajmują odpowiednio pierwsze i trzecie miejsce. Ciekawie zapowiadały się też starcia Czarnych Jasło z J K S-em Jarosław, Legionu Pilzno z Karpatami Krosno czy ekip z dolnych rejonów tabeli, bo tam trwa prawdziwa walka o życie.
Sprawdzona gotowość bramkarzy i jest pierwszy gwizdek.
Dziesiąta kolejka rozpoczęła się w piątkowy wieczór w Wiązownicy.
Rywal.
Piłkarze obu zespołów dość szybko przeszli do konkretów.
Sygnalizacja.
W dziesiątej minucie w pole karne z rzutu wolnego piłkę zagrał Paweł Pelczarski, a tam w zawieszaniu trafiła ona pod nogi Fabiana Gacka, który z bliska wpakował ją do siatki.
Czekamy na wykonanie. Wrzutka w pole karne. Sporo zamieszania, uderzenie i prowadzenie gości. Ależ wykończenie. Następcze nie zdobędę na poziomie trzecim.
Cztery minuty później z rzutu rożnego dośrodkował Bartosz Buńko, a gola wyrównującego głową zdobył Patryk Kapuściński.
Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądało to zagranie. Piłka dochodząca, odpowiedź Wiązownicy, idealne wykończenie.
Gospodarze mieli później wiele okazji, żeby zdobyć zwycięskiego gola, ale wynik meczu się nie zmienił.
Patryk Kapuścińska i sędzia gwizdże po raz ostatni.
K S Wiązownica, Ekoball Stal Sanok jeden do jednego.
Jakub Kozak kończy rywalizację dziesiątej.
Sobotnie spotkania dziesiątej kolejki zaczynamy w Pilźnie. Legion, który u siebie w tym sezonie nie błyszczy, podejmował Karpaty Krosno. Tym razem jednak legioniści zaczęli mecz bardzo dobrze. W piątej minucie na prawym skrzydle uruchomiony został Bartłomiej Cichoń, który dośrodkował precyzyjnie piłkę, a Nikita Nazarenko dał prowadzenie swojej ekipie. Krośnianie próbowali odrobić straty, ale bezskutecznie. Tymczasem w pięćdziesiątej czwartej minucie Alan Rudny zagrał do Bartłomieja Cichonia, a ten przez pół boiska pognał na bramkę rywali i przepiękną akcję wykończył celnym trafieniem. Legion Pilzno, Karpaty Krosno dwa do zera. W Gorzycach radzący sobie coraz lepiej piłkarze Stali podejmowali Błękitnych Ropczyce.
Główka numer cztery Gomez Emilio. Numerem dwadzieścia nie wiem, czy jest Kamil Godek.
Jednym i drugim punkty są potrzebne jak tlen, a co działo się na boisku?
Asystują mu Marcin Roman.
Od początku w ofensywie byli miejscowi, ale koszmarne nieporozumienie obrońcy z bramkarzem w trzynastej minucie wykorzystał Grzegorz Gawle, zdobywając gola do pustej bramki rywali.
Nieporozumienie Grzegorz Gawle i otwarcie wyniku. Co że zrobił Gustavo z Paterkiem, oni tylko sami będą wiedzieli.
Rozochociło to gości, którzy szukali okazji do podwyższenia, a tymczasem w dwudziestej piątej minucie po akcji prawą stroną Konstantyna Iwaczynienki z Patrykiem Marutem dośrodkowaną piłkę niefortunnie do swojej bramki skierował Damian Fryc.
Grzegorz Dobrze Kostia. Marut. Ruszył Kostia. Zagrany wzdłuż bramki, bramka samobójcza, mamy wyrównanie!
Jak się potem okazało, był to ostatni gol w tym meczu.
Dobry, na tyle, tak właśnie, ostatni.
Stal Gorzyce, Błękitni Ropczyce jeden jeden. Do Jasła na mecz z Czarnymi w sobotę zawitał J K S Jarosław. Faworyt ligi po kiepskim początku sezonu wyraźnie złapał wiatr w żagle. Goście byli faworytem spotkania i w szesnastej minucie wyprowadzili kontrę. Piłka trafiła do Dżaby Pakadze, który solową akcję zwieńczył celnym strzałem z szesnastu metrów.
Kwadrans później znów w ataku byli czarni, ale jeden błąd obrońcy kosztował ich kolejną stratę. Szybką akcję przeprowadził Andrea Prokić, a wykończył ją Pakadze. Po zmianie stron J K S podwyższył na trzy do zera. Na strzał zza pola karnego zdecydował się Pakadze, piłkę odbił bramkarz czarnych, ale pod nogi Grzegorza Janiczaka, który podwyższył wynik. W kolejnej akcji w polu karnym J K S-u faulowany był Rafał Mastaj i sędzia Adrian Cich podyktował karnego dla miejscowych. Do piłki podszedł Adrian Nowak i po chwili było jeden do trzech. Miejscowi zerwali się do ofensywy, ale ich zapędy zostały powstrzymane. W sześćdziesiątej siódmej minucie znów nadziali się na kontrę i po dośrodkowaniu Alberta Drapały wynik meczu ustalił Wojciech Rejman. Czarni Jasło, J K S Jarosław jeden do czterech. Czas na mecz w Łowisku, gdzie zawitał Iglopol Dębica. L K S u siebie gra nieźle, ale to goście byli faworytem starcia. W siedemnastej minucie Dorian Buczek uruchomił na prawym skrzydle Filipa Leśniaka, a ten zdecydował się na solową akcję, którą wykończył precyzyjnym strzałem w lewy róg bramki miejscowych. W czterdziestej minucie goście mieli rzut wolny z lewej strony boiska. Piłkę dośrodkował Filip Bakowski, jej lot przedłużył Tomasz Mucha, a do siatki wpakował ją Dorian Buczek. L K S Łowisko i Iglopol Dębica zero do dwóch. W ostatnim sobotnim starciu Błażowianka w blasku świateł podejmowała Kosmos Nowotaniec. Murowanym faworytem byli goście i objęli oni prowadzenie w siódmej minucie. Piłkę w pole karne gospodarzy wrzucił Melvin Postaniol, a tam piłkę do siatki skierował Fabrice Nzemazama. Błażowianka Błażowa, Kosmos Nowotaniec zero do jednego. W niedzielę odbyły się dwa mecze. W Czeluśnicy tamtejszy L K S spotkał się z Sokołem Nisko i nie był na straconej pozycji. Jedyna bramka w tym meczu padła w siedemdziesiątej ósmej minucie za sprawą dwójki rezerwowych. Rostysław Kalinin podał do Nestora Podlilnika, a wprowadzony chwilę wcześniej na boisko gracz zagrał w pole karne wprost na głowę Gilberta Isiamaela, który dał prowadzenie ekipie gospodarzy. L K S Czeluśnica, Sokół Nisko jeden do zera. W meczach Polonia Przemyśl Wisłok Wiśniowa i Izolator Boguchwała Spec Stal Łańcut gole nie padały. Warto zaznaczyć, że to dopiero druga taka sytuacja w tym sezonie, że mecze kończą się rezultatem zero do zera. Na koniec mamy jeszcze bonus. Gole z zaległego meczu Wisłok Wiśniowa Sokół Nisko, który odbył się dwudziestego czwartego września. Wynik meczu w dziewiętnastej minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego strzałem głową otworzył Dariusz Drelich i goście prowadzili jeden zero. Już cztery minuty później akcję wyprowadził Wisłok, a do siatki trafił Arkadiusz Gil. Kolejne gole padły po przerwie. W pięćdziesiątej pierwszej minucie na prowadzenie wyszli gospodarze, po tym jak piłkę do swojej bramki wpakował Jacek Stępień. W sześćdziesiątej piątej minucie piłkę w pole karne Sokoła z rzutu wolnego zagrał Jakub Krok, a pozostawiony bez opieki Maksymilian Maik podwyższył na trzy do jednego. W siedemdziesiątej minucie jednak rzut wolny miał Sokół. Przepiękne trafienie z ponad dwudziestu metrów zanotował Krystian Pietrzyk.
Gdy wydawało się, że gospodarze sięgną po pierwszą wygraną w tym sezonie, w doliczonym czasie akcję wyprowadził Sokół, a gola wyrównującego głową zdobył Daniel Kelechi. Wisłok Wiśniowa, Sokół Nisko trzy do trzech. W dziesiątej kolejce padło łącznie piętnaście goli, co jest najniższym wynikiem w tym sezonie. Warto odnotować szczególnie pierwszą stratę punktów w tym sezonie Izolatora Boguchwała, który zremisował ze Stalą Łańcut. Z tego skorzystał między innymi J K S Jarosław, który zbliżył się do lidera. Po punkty sięgnęły również najniżej notowane zespoły, w tym L K S Czeluśnica, która zanotowała wygraną numer dwa w tym sezonie. Izolator, choć nie wygrał, to nadal jest na czele, ale stopniała jego przewaga nad Kosmosem. Na trzecie miejsce wskoczył J K S Jarosław, a na szóstą lokatę spadły Karpaty Krosno, ustępując miejsca Iglopolowi Dębica. W najbliższy weekend kolejna dawka emocji. W jedenastej kolejce zobaczymy między innymi derby powiatu jarosławskiego, bo na Bandurskiego w Jarosławiu zagra K S Wiązownica. Z kolei lider z Boguchwały spotka się na wyjeździe z Wisłokiem Wiśniowa, który nadal czeka na pierwszą w tym sezonie wygraną. Do zobaczenia za tydzień.